Dobra, jesteśmy z powrotem, moi drodzy. Wybaczcie, z jakiegoś powodu mam poczucie, że jak staję z prawej strony aparatu, to chyba zasłaniam nadajnik od Wiku, bo gubię wtedy zasięg. Dziwna bardzo to rzecz. Więc będę starał się stać za telefonem, za kamerą. I może się nie zerwie. Zobaczcie, w ogóle ta zorza jest śmieszna, bo jest bardzo nisko nad horyzontem. Ona jest na jakiejś wysokości maksymalnie 10-15 stopni. Więc jest dosyć daleko od nas, to być może umożliwi nam zobaczenie jakichś jej wyższych warstw, jeśli ona pojaśnieje. Tam już teraz nawet trochę czerwieni widać. Ale bardzo liczę na to, że to podbije się jednak troszkę wyżej i zaraz da jakiegoś czadu. Na razie widzę, że się nie przerywa, więc nie jest tak źle. Próbuję odpalić sobie streama, żeby to zobaczyć teraz, jak to się nadaje, bo ach, to są po prostu tak... Chciałbym zacząć jeździć po prostu ze Starlinkiem pod ręką. Jest. To jest nasza transmisja, czy to jest jeszcze obraz stary? Co tu się dzieje? Dlaczego to się nie wysyła? O mamo kochana. Słuchajcie, cyrk na kółkach, bo tutaj widzę, że się wszystko nadaje, natomiast jak wchodzę do siebie na telefonie na Z głową w gwiazdach i patrzę na transmisję, to odnoszę wrażenie, że ona jest zastopowana. Muszę zobaczyć, potwierdzić, że ona się płynie. A, jest, okej, teraz się odświeżył obraz. Uff. Dobra, czyli jednak widzicie to, co próbujemy wam pokazać. Bardzo dobrze, bo ta zorza tutaj rzeczywiście sobie tak poczynia. O, tu będzie ładnie. Tam w oddali jakiś samochód jedzie, trochę nam będzie świecił, ale to też nic nie szkodzi.
Mamy teraz obiektyw 20 mm założony, co na pełnej klatce oddaje mniej więcej pole widzenia, które my widzimy nieuzbrojonym okiem. To jest w ogóle super, że taka ogniskowa coś takiego może zaoferować, dzięki czemu macie widok najbardziej zbliżony do tego, co ja teraz widzę, patrząc w tym samym kierunku. Nawet sobie teraz patrzę, tak, ja mniej więcej sięgam wzrokiem teraz lewe peryferia do tej zorzy sięgającej tam do ziemi, a potem tak, widzę dolną część tej rozwarstwienie po prawej stronie, także dokładnie to, co wy widzicie na kamerze, jest dokładnie tym samym, co ja jestem w stanie dostrzec teraz nieuzbrojonym okiem. Przynajmniej jeśli chodzi oczywiście o pole widzenia. Wy widzicie troszeczkę bardziej nasyconą, ojej, teraz pan zapalił w ciężarówce długie światła. O, ledy jakieś niebieskie. No ale dobra, niech mu będzie. Już tak przegonił trochę te zorze, mam poczucie. Dzisiaj, moi drodzy, oglądamy sobie te zorze do upadłego już dlatego, że jutro chmury mają trochę zajść nad południowo-wschodnią Islandię, a my jutro jedziemy nad Jökulsárlón. I tam byłoby cudownie oczywiście oglądać zorze, ale pogoda może nie dopisać. Zobaczymy, czy to się uda. Ale gdyby nie, to mamy dwie noce zaliczone. Wczorajszą trochę przez chmury wysokie i dzisiejszą, która w zasadzie jest trochę dziwna, bo niby tu jest bezchmurnie, ale widać, że od północy jakieś takie mgły się lekkie podnoszą. To też powoduje, że jest chłodniej, że jest wilgotność większa powietrza. I ta zorza tam jest trochę rozmazana, ale damy radę. Mamy bardzo fajne zdjęcia, które mnie bardzo zadowoliły, ucieszyły przed chwilą, gdy sobie je pstrykaliśmy. Pokażę Wam jutro na Z głową w gwiazdach, wrzucę ich kilka, żebyście nam trochę pozazdrościli, jak to na naszych wyjazdach jest fajnie. Co prawda w tym sezonie już wydaje się, że miejsc nie będzie, poza dwiema wyprawami, które będą na Islandię jeszcze w marcu, na zakończenie sezonu. Będziemy je ogłaszali, ale dopiero w pierwszej połowie października. Natomiast wszystkie wyprawy już na Islandię, teraz we wrześniu i oczywiście do końca lutego wyprawy do Norwegii są już zaklepane, dlatego jeśli ktoś będzie chciał wybrać się, to albo pozostaje kolejny rok, kolejny sezon, który będzie trochę krótszy pewnie, z uwagi na to, że w październiku czeka nas obrączkowe zaćmienie słońca w Stanach Zjednoczonych, no i tam trzeba będzie pojechać to zobaczyć, więc prawdopodobnie wtedy nie będzie wyprawy na zorzę do Norwegii, więc będzie jedna mniej w sezonie. No ale wyprawa na zorzę polarną, na zaćmienie słońca do Stanów to też będzie nie byle co. W przyszły rok to w ogóle będzie rok dwóch zaćmień, dlatego że będziemy mieli zaćmienie całkowite w Australii w kwietniu i obrączkowe w Stanach Zjednoczonych W październiku, w tym roku za to czeka nas jeszcze zaćmienie słońca. Pamiętajcie, że jeśli dobrze pamiętam, 20 albo 25 października czeka nas dosyć głębokie zaćmienie częściowe, widoczne również z Polski. Fajnie będzie je zobaczyć. Ja mam nadzieję, że będę mógł Wam już transmitować je z mojego nowego obserwatorium, które będzie się budowało za niedługo już w zasadzie. Więc jak się wyrobię z robotą, to będzie jedno z pierwszych transmisji, które tam zrobimy, bo to będzie mniej więcej 10 dni po tym, jak obserwatorium powstanie. A przynajmniej jeśli wszystkie terminy uda się dochować. Więc pamiętajcie o tym, ja już sobie zapisałem to w kalendarzu, bo mi się <laughs> jedna jakaś praca nawet na ten dzień prawie trafiła. O mały włos się nie wpakowałem w robotę, gdy na niebie będzie zaćmienie słońca. A to jak powszechnie wiadomo, z astrologii przynosi pecha. Żartuję, nie wiem, co to przynosi w astrologii. Zmyśliłem to. No i co, siadła ta zorza tak trochę. Ale mamy nadzieję, że zaraz ruszy, bo mamy wciąż BZ południowy. I mamy go już trochę czasu, więc przydałaby się taka powtórka z rozrywki z tego, co było parę minut temu. A tymczasem możecie sobie zobaczyć naszą wesołą ferajnę, grupę, która siedzi tutaj. Widzicie, już taka wilgoć jest, oni wszyscy są tacy trochę rozmazani w tym świetle tira. Nie wiem, czy też to nie jest trochę zaparowany obiektyw, ale
Dzisiaj tylko moc.
dzisiaj tu się łatwo to transmituje. Jest, słuchajcie, dosyć ciepło. Jest teraz 9 stopni, jest chłodniej niż było wczoraj, ale jakoś wszyscy, mam poczucie, mają takie wrażenie, jakby było jednak cieplej. To jest raz. Natomiast to rzeczywiście są jedne z tych cieplejszych nocy w roku, jeśli chodzi o obserwację zorzy. Ale się ładne, zobaczcie, robią pręgi. No, może coś się zaczyna tam dziać. No, zaczyna się dużo bardziej dynamicznie. Widzicie, to jest cała domena zorzy. Że ona nagle zupełnie niespodziewanie zaczyna jaśnieć w tych obszarach i wygląda tak, jak wygląda. No popatrzcie na to, jak pięknie zaczyna się tam formować taki pas pręgów, które powolutku się ruszają. Ja sobie włączę na pełny ekran, to podgląd na ekranie u was. Ślicznie. Śmiało, chcesz zobaczyć, to zajrzyj. Fantastico.
Następny samochód skręca.
Proszę?
Następny samochód skręca.
Wykryli naszą miejscówkę tajną.
Ja nie wiem, co z nimi się dzieje. Oni tu parkują i znikają.
Ani jednego, ani drugiego.
Oni cię cykają, to przyjść.
Co mówisz?
Albo zatrzymują się, bo widzą zorzę. To też jest częsty przypadek. Ja sam jak jeżdżę samochodem, to się wkurzam, jak widzę zorzę i chętnie bym się zatrzymał, popatrzył, a zwykle potem już zasłaniam sobie tą przesłoną przeciwsłoneczną, żeby na nią się nie gapić i jadę.
Dawno ich nie widziałem.
Bo to jest zmora. Jak chcecie gdzieś dojechać nocą w Arktyce i jesteście fanami zorzy polarnej, to macie przesrane, bo byście musieli co chwila stawać, żeby to oglądać. To jest okropne, dlatego naprawdę polecam stosować wtedy te osłony przeciwsłoneczne w samochodach, to naprawdę pomaga. Puścić sobie, nie wiem, jakieś radio, coś posłuchać, zająć się czymś, żeby nie gapić się na zorze. Jezu, już druga w nocy dochodzi u was?
Włożyłem go.
Chyba to nie.
Przed chwilą tu był.
Strasznie późno.
Cześć.
Tak, Emilia słusznie zauważa, że to nie jest nasza druga zorza, tylko to jest nasza trzecia, bo samolotu też się liczy, więc niezły wynik.
Lampkę znalazłeś?
Pokażę wam teraz z drugiej strony. Coś chyba mi paruje ten obiektyw. Ja przepraszam, teraz wejdę wam w obiektyw, przetrę go. Trochę będzie świecił jasno. Tak, on jest zaparowany, kurczę. Czekajcie. Przetrzemy go, jak raz tutaj miałem chusteczkę. O, teraz będzie widać lepiej. Bo takie wszystko było trochę zamglone. O, no. Super. Ale mogłaby się rozchylać jeszcze troszkę bardziej. Naprawdę byśmy się nie pogniewali. O, ktoś tam przyjechał samochodem. Świeci nam na parkingu w naszą stronę. Super. O, już odjeżdża. No. Nie, przeparkowuje się chyba.
Mi się to robi się.
No mi jest też zimno. Jestem we wszystkim, co miałem.
No ja też tak. Nie no, jeszcze mogłabym może coś na szybciej do jeden.
Ale teraz się tak zrobiło. Przez tą mgłę. O, znowu się świeci. Tylko ten patrol mi się kłania.
Ja znowu też.
Ej, bez kitu moja mama ogląda transmisję. Mamo, dlaczego ty nie śpisz?
O, jakie tam się ładne słupy robią teraz. Wow. Z fioletem wysoko. No, dawaj, zorzo. Dawaj. O, piękna. Zobaczcie, jakie fiolety tam się tworzą. Tu w tym miejscu, widzicie? Pięknie. I tutaj są takie czerwienie. O, czerwona zorza przy horyzoncie. Dawno nie widziałem. Ostatnio jak z Obrochną byliśmy.
Zobaczyć normalnie te kolory, bo ty opowiadasz o kolorach, a my ich nie widzimy.
Tak, bo one tylko są tutaj widoczne. Ten czerwień i fiolet jest widoczny tylko tutaj na kamerze oczywiście. Zobacz, tutaj jest czerwony na samym końcu i fiolet tutaj się tworzył przed chwilą nad tymi warstwami.
Aha, no jest, tak. Mhm.
Te czerwony i fioletowy to wam mówiłem, że to jest bardzo trudne zobaczyć gołym okiem. Zieleń, róż, bez problemu. Zieleń już widzieliście, jak była jaśniejsza.
Mhm.
Róż też tam można zobaczyć. O, znowu jakieś się pręgi tworzą.
Jakaś normalnie. Ale to się nagrywa teraz?
To na żywo leci.
Aha, na żywo leci.
Wszystko, co powiesz, będzie słyszane w całej Polsce.
I jeszcze użyte przeciwko mnie.
Może być użyte przeciwko tobie.
<laughs>
Ale na przykład jak powiesz, kocham Jarosława, może to będą jakieś profity z tego.
Słuchaj, żyję z Jarosławem.
O Jezu!
<laughs> Tak zbieg okoliczności.
My też niestety. Ile to już lat? 7, 8? Chryste.
Nie, nie, ale to nie ten sam Jarosław na szczęście.
Swoją drogą, powiem wam jedną ciekawą rzecz, już nie o Jarosławie, że za naszymi plecami przez pewien czas było widać księżyc, ale on turlał się w zasadzie po horyzoncie. On tylko tak wychylił się i już zniknął. Nie wiem, gdzie on jest. Może jest tam za chmurą jakąś, widać od niego poświatę. Czy Boże, po co ja wam to mówię? Przecież ja to mogę wam pokazać. Czekajcie. Zobaczcie, tu się obracamy na południe. O Jezu, oczywiście kopnąłem statyw. Tu widać, że te chmury są podświetlone na czerwono przez księżyc. On tutaj się wydaje, jakby tu świecił, ale nie, to jest jakaś latarnia, tam chyba statek płynie. Ale on jest tam, za tymi chmurami gdzieś. Przepraszam?
Jesteś kotem.
Proszę?
Jakimś kotem jesteś. Te kolory mi się ten.
Nie, na kamerze widzę te czerwone. Nie, nie, spokojnie. Nie jestem aż taki. Tu puszczę wam teraz taki dłuższy czas naświetlania. O, no tak, będzie w porządku. No ta zorza tak kilka razy prawie zaskoczyła i tak nie może skończyć. Jakoś spektakularnie.
Trzeba się ruszać, bo zaczyna być zimno.
Piotr zadaje tutaj takie pytanie. Czekajcie, bo tu ktoś latarką świeci nam w kadr. Piotr zadaje takie pytanie, dosyć ciekawe. Nie rozumiem, jak to jest zrobione, że przy Hofn widać tyle co nic, a u was takie wąsy. Ale ty teraz w Hofn to widzisz? Bo w Hofn to tam mi się wydawało, że tam chmury zalegają teraz. Bo myśmy od Wiku uciekli na zachód, dlatego że tam od Wiku już na wschód były chmurzyska. Więc ciekawe, że w Hofn tam ci się udało to złapać. Zobaczę, ciekaw jestem twojej odpowiedzi. Och, no come on, Zorzo, no już weź się rozhulaj, byśmy pojechali do hotelu spać. Jutro będziemy oglądali lodowce i góry lodowe i będzie w ogóle super.
I na wschód słońca pojedziemy.
O Jezu, i wschód słońca, na Boga.
Ale to my jutro wstajemy na wschód?
Ja w ogóle wypieprzę to z programu.
<laughs> Przecież ty to wymyśliłeś.
Przysięgam. Wiem, że ja to wymyśliłem, bo wsadzam tam fajne rzeczy, a potem myślę sobie, głupio, to przecież ja będę musiał wstać, zawieźć tych ludzi tam.
A kto to układał? To daj samolot.
O Boże, daj samolot, jeszcze czego. Daj samolot, daj po prostu wschód słońca, jeszcze jakieś inne rzeczy, nie daj Boże, jakiś trekking po górach, Chryste Panie. Ja bym chciał...
Wschody dzisiaj odpuściłeś.
Bo nie było ich w programie. Kto chciał, to poszedł. Ja bardzo lubię wyjazdy do Norwegii, bo tam nic nie trzeba robić. Tam siedzimy przez cały dzień, lenimy się, oglądamy filmy, śmieszne filmy na YouTube'ku, komiksy czytam sobie. Jest przyjemnie. I dopiero wieczorem jedziemy na zorze.
A w planszówki można grać.
A można grać w planszówki, można w Pokemony grać. To czujecie to? To są wyjazdy. Dzień w Pokemony gramy, chodzimy, a potem na zorze jedziemy. Ja takie wyprawy wam zapewniam. Także jakby ktoś chciał jechać, gra w Pokemony, to ja polecam.
Jak nie będzie w programie Pokemonów, to nie jedziemy.
No i dobrze. Musisz zainstalować teraz Pokémon Go, wiesz o tym? Chcecie mnie dodać do Friendsów? Ja wam powiem, jaki mam kod. Uwaga, bierzcie coś do zanotowania, zaraz będę dyktował. Przyda mi się trochę Friendsów nowych, zwłaszcza, że chciałbym niedługo wbić poziom 40 i zdobyć Shiny Mew. Także
Po co i powiedział. Ale o co chodzi?
Proszę bardzo, proszę bardzo tutaj notować. Ja tu mówię, teraz mam Pokemona Zorze na Friendsach online. Mój kod, uwaga, dyktuję 5, 5, 7, 5, 1, 7, 6, 5, 4, 6, 2, 6. Bez sensu jest to, co zrobiłem, przecież mogę wam to skopiować.
I wystartował.
Proszę bardzo. Proszę bardzo. Wysyłajcie zaproszenia. Będziemy jeździli, grali w poksy i łapali zorze.
W Bieszczadach jest też tak zimno?
Zorza nie zepsuła.
Zimniej jest w Bieszczadach. Tu jest ciepło. Słuchajcie, tu jest...
Nie no, tu jest ciepło, tak.
To są cieplutkie noce. W Bieszczadach mieliśmy taką noc, ze 2 lata temu pojechaliśmy na drogę mleczną w marcu. I Jezu, tak wtedy wszyscy zmarzli potwornie. Była strasznie duża wilgotność powietrza. I o 4 rano nie wszyscy dali radę. Niektórzy się ewakuowali, bo nie byli w stanie ustać tam.
A ja cały rok jeździsz w Bieszczady?
Nie, na wiosnę tylko i latem.
Kiedy?
Wiosnę i latem.
Aha. O, to latem mogę rozważyć, bo będzie ciepło.
Dobra, słuchajcie, moi drodzy. Wy już się napatrzyliście. My sobie idziemy teraz porobić jeszcze jakieś zdjęcia i pewnie niedługo będziemy się zwijali. Jutro nas czeka pobudka. Która jest godzina?
12, no nie?
Jest północ dokładnie? Naprawdę jest u nas północ, czyli u was wybiła godzina 2 nad ranem. Naprawdę wstydzilibyście się, już dawno powinniście spać. Rano do roboty idziecie.
Niektórzy może teraz dopiero.
Jadczyszyn, ty maturę zdałeś.
Bo są w pracy może, dlatego oglądają, bo są w pracy.
A nie, ty nie musisz iść. No dobra, Marcin, możesz siedzieć, ty jesteś rozgrzeszony. Zdałeś tę maturę ładnie. Dumny z ciebie jestem. Także tak. Chcecie kogoś pozdrowić wy tutaj zebrani, obecni? Proszę bardzo. Dziewczyny.
To co? Pozdrawiam wszystkich, którzy oglądają transmisję. Co jeszcze?
A ty miałaś taką piękną bluzkę dzisiaj.
<laughs> To tak jakoś wyszło. A ja pozdrawiam i dziękuję wszystkim swoim znajomym, dzięki którym tutaj jestem.
Tak, pięknie poleciał.
To jest cudowna przygoda, zwłaszcza tutaj z tym panem. I to jest fantastyczny czas i naprawdę jest tutaj super wieczór dzisiaj.
Nie zapłaciłem jej w ogóle, żeby to powiedziała. <laughs> No i tak tu się, słuchajcie. I tak tutaj się żyje na tej Islandii, no. Co tu dużo mówić.
Bardzo ciepło jest.
Bardzo ciepło jest. Ale już chodźmy z tego zimna. <laughs> Ale tak w ogóle mi się bardzo podoba, ale czy już możemy iść? Fajna jest ta zorza.
Słuchaj, jesteśmy z tobą dzielnie od ponad pół godziny.
<laughs>
I jeszcze się
Ola, musisz wpaść tutaj do Suchaneckiej Oli, mówię teraz, przyjść i powiedzieć, ile się siedzi na zorzy i w jakich temperaturach. Dzisiaj to macie spacerek. Ale mnie to cieszy. Słuchajcie, my mamy problem, dlatego że wszyscy zabrali bardzo ciepłe ciuchy. Ja napowiadałem, że będzie tak strasznie zimno. My mamy naprawdę lato na Islandii, jakiego ja naprawdę dawno nie pamiętam. Jest drugi dzień z rzędu, temperatury po 18 stopni, słońce świeci. Ja nie wiem w ogóle, co tu robić.
Wczoraj mieliśmy 20.
Nawet było 20. Przecież tak się nie godzi w ogóle. Wstyd, Islandio, wstyd. Jakiś sztorm, tak jakąś mokrym deszczem po twarzy, nie wiem, cokolwiek.
Ale był deszcz pod wodospadem.
To się nie liczy. No dobra, ostatni rzut oka na zorzę, która jest tutaj i jedziemy. A, jeszcze tylko zobaczę, tylko co się teraz z BZ-em dzieje, czy on może jakoś się poprawił.
Jest mega zimno.
Nie, jest lepiej niż wczoraj. Wczoraj mi było bardzo zimno.
<laughs> Ale to, że ty skaczesz, to nie znaczy, że mi będzie ciepło.
To też podskacz. A może trzeba jakąś muzyczkę włączyć?
O, będzie teraz chwilę na plusie. Jak włączymy muzyczkę, to nas Facebook zablokuje.
Kto?
Facebook.
Dlaczego?
No bo powie, że piracimy coś.
Ale jak skończysz transmisję?
A jak skończymy transmisję, to włączymy sobie muzyczkę. Dobra, moi drodzy, to było Z głową w gwiazdach live.
I włączymy Zenka, od razu ci się cieplej zrobi, <laughs> Szymon.
Zenka, o Boże. To ja się jeszcze z wami pożegnam, wam tutaj pokażę.
Tak.
Trochę zakatarzony, ale jestem. Dziękuję, że byliście z nami. Dobranoc i mam nadzieję, że jutro się też zobaczymy. Ta pogoda taka jest sobie. Cześć, chodź. No proszę bardzo. <laughs>
Pokemony, chciałeś, to masz. <laughs>
Ile radości po prostu. No dobra, to już wyłączam to diabły.
Na ziemi.
Ostrość złapię.
Aha.
I ciach. Nie będę wam już włączał czołówki, bo mi się nie chce przełączać tego pliku. Pa!